Dobra, przyjechałem, bo długo nie wytrzymałem. Bez magnesu. Ajajajajajaj. Przyjechałem poszukać rury do montażownicy, czyli do urządzenia, które pomaga zdjąć oponę z felgi samochodowej. Dobra, rower stoi. Magnes jest. Lina jak zwykle musi się poplątać, bo, bo taka jest jej rola. A ja tutaj trochę porzucam, może znajdę jakąś kolejówkę. To też mi się przyda, bo montażownica potrzebuje a, jakieś takie pierdółka taka. A, to tu. Montażownica potrzebuje takiego lemiesza, który spycha oponę z felgi. Ja jeszcze nie mam pomysłu, z czego tego, ten lemiesz zrobić. I coś tam mi się w głowie tli, że dobrym elementem będzie dospawanie e, stopki kolejowej.
A to tylko taki pomysł, zobaczymy. Może wyjdzie coś innego. O, jakiś drut się złapał. O, coś większego. O, co tu mamy? Drucik. Leż tam. Koło roweru sobie wszystko rzucę. A, to taka bzdurka. A to co jest? Bagnet? Chyba nie. Ale szpiler zacny. Zacny. No dobrze. Pierwszy gruby złom. Drugi. Ale rury jeszcze nie ma. Dobrze, to jak będzie rurka, to wam pokażę. Przyjechałem i wyjąłem. Taka rura. czterdzieści centymetrów. Taka ładna. To kolanko obe, obetnę i z tego zrobię albo przedłużenie dźwigni, albo mocowanie lemiesza. Zobaczę. Prawdopodobnie jest kolejna rura. Tutaj. Idę teraz sobie po dłuto i zobaczę, co to jest. Czy to rura, czy jakieś żeliwo takie jak to przed chwilą wyjęte.
Dzień bez zawiasa dniem straconym, czyli pozdrowienie dla Artura z Kaniowa. Widzicie ten piękny pręt? Widzicie na pewno. Ten piękny pręt przyda mi się do blokowania koła, kiedy będę obracał łyżką, żeby wyjąć oponę, zdjąć oponę z felgi. Pręt na pół, jeden kawałek w jedną dziurę, drugi kawałek w drugą dziurę od felgi i to będzie blokada. Super. Taką blachę wyjąłem. Taka duża. I albo jako lemierz będzie dociskający w dół oponę, albo przetnę to wzdłuż i będą dwa wąsy, które będą trzymać rurę i później lemierz, który możliwe, że zrobię z, z tamtej rury, co pokazywałem, albo ze szpadla. Spójrzcie, kolejna blaszunia i mam o a, a, a i mam, słuchajcie, mam na kolejne dwa wąsy. Tak przeciąć i już są dwa wąsy. Wyładowałem się. I teraz tak, to są grube złomy do, no grubej części cienkich. Do wiaderka. To jest gruby złom. Masa jakieś dwa trzy kilo, może do pięciu. I teraz tak, <clears throat> to jest gruby złom jako materiał na docisk opony.
To jest płytka, którą możliwe, że wykorzystam do lemiesza jako wąsy. A tu w razie W jest jeszcze jedna płytka, też jako wąsy. No i jedna z rur, która będzie służyła jako dźwignia do dociskania opony. Tutaj obetnę. To całe jest leciutko tutaj zgięte, bo ktoś mocno przyłożył, tu gdzieś tu wygięte jest, ale nie ma to znaczenia. A tutaj jest wygięte. Ale to nie ma znaczenia. Na razie materiał wstępnie mam. Potrzebuję jeszcze jedną taką rurę, tylko długości metra. Także już sobie ją zamawiam. A Was na ten czas żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do oglądania innych moich filmów. Wszystkiego dobrego i chłodnego tego lata.